Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z Plaga. Y, Ostatnio, jak dobrze pamiętam, graliśmy wirusem, więc dzisiaj czas na grzyba. Co ja bym chciał? No, ja ogólnie nie pamiętam, grzyb jest chyba typ zarazy, którym najmniej grałem, nie wiem, co on robił. Jakoś pamiętam, że tylko po prostu przeszedłem, odblokowałem nowy gen i już nie grałem tą zarazą. Yy, więc wezmę po prostu to, czym mi się najlepiej gra. Yy, Ja bym bardziej powiedział, że to, to jest zarąbiste. I ja to chcę mieć. Jak to odblokowałem, to na wszystkim to ja będę tego używał. I teraz gdzie byśmy... A może jeszcze tutaj. To mogę w sumie wziąć. Bo tego nie chcę ryzykować, bo nie wiem jeszcze dokładnie, co robi grzyb. Yy, przy dewolucji wezmę. I teraz gdzie chciałbym zacząć, bo yy, w pierwszym odcinku zaczynałem w Arabii Saudyjskiej, a później drugim jako wirus poszedłem do Europy, a konkretnie w, w Niemcy chyba. W Niemcach zacząłem? Albo w Wielkiej Brytanii, już nie pamiętam. Któryś z tych, ale mi się wydaje chyba, że Niemcy. Może zaczniemy dzisiaj w Ameryce Południowej, może? Ewentu- o, dzisiaj może w Japonii zacznijmy. Ewentualnie lecimy Polskę i po prostu biorę wiejski klimat. <laughs> Dobra, dzisiaj będzie Polska, grzyb w Polsce. Ale już pra- prawdopodobnie mam tytuł na do, y, odcinka. Tutaj to pewnie jakby był rak, to bym nazwał to to. Jakby tego grzyba nazwać? Idąc memami, to po prostu bym poszedł pod grzybek. I może to zrobię. No dobra, nie mam zbytnio pomysłu, to niech będzie ten podgrzybek. Polska. I teraz sobie przeczytam, co robi ten grzyb. Uwalnia w powietrze chmurę zarodników zarazy zdolną zakazić nowy kraj. O, okej. A to czymś się różni? Bo nie wiem. Czyli, że po prostu mogę sobie tak o, zarażać kraje, kiedy chcę. To jest fajne na początku do rozwijania. Fajnie by było pójść na Ukrainę, jakbym wziął to, odblokował, bo Polska i Ukraina mają to samo. Są w miarę licz, liczne, mają liczne społeczeństwo. To byłoby zarąbiście. I później tylko do Rosji i jest per perfekto. Ty, ale sam grzyb ile już zaraża. To jest. Yy, to jest wilgotny kraj, to woda pierwsza. Muszę też... Ile to kosztuje? Jeden. No to let's go. Dwa nowe kraje. Aha, czyli tak randomowo na świecie to jest. Ja pierniczę. No to chaos. Ja mogę tak osy nagle, nie wiem, tutaj Argentynę zarazić. No to fajnie. Wiejski klimat. Tutaj odporność na zimno. No i teraz już Mua. No to przecież ja mogę to przyspieszyć, zapomniałem. Już się rozprzestrzenia mój wirusik. Znaczy wi- to nie jest wirus, to jest zaraza. Teraz bym sobie wziął w powietrze, żeby polecieć samolotem gdzieś. No, Niemcy tam oczywiście już zaczynają fikać. Polska już cała praktycznie zarażona. Tutaj nagle poszło ludzi. I co ja chcę w ogóle teraz? Ptactwo. A w sumie mogłem pójść w te szczury, żeby tutaj te Niemcy zarazić i później Francji i tak dalej. No w sumie te ptaki to nie są jakoś zbytnio potrzebne. Na początek przynajmniej. Co już? Bo ja mam taką dotkliwość. Nie. Już tak na samym początku zaczęto mnie leczyć? Czy to mi zwiększa dotkliwość? Bo nawet nie patrzyłem. Chyba nie. Jeśli tak, to ja to zdupiłem. Teraz te szczury mnie daj. I w sumie na gorąco powoli by się przydało. Co jest? Nagle jak Chiny poleciały. Tak o z dupy. Chiny całe zarażone. To przez szczury, ja nie ma ciula, że coś innego by tak zrobiło. Rosja też kuźwa nagle ile poleciało osób. Czy coś... A, muszę tutaj... Mm, komary może jeszcze nie chcę. Albo... Dobra, już daj mnie te komary. Na zimno by się przydało jeszcze jeden stopień ulepszyć. Tutaj... I to i już będę miał zaraźliwość mniej więcej już na maksa, jak na moje. Później tylko już mniej więcej bawię się oba objawami. Tu... A jeszcze szczury zawsze inwestowałem, to jeszcze szczury chyba wezmę. No tutaj już nie ma co, jedynie przed lekiem mogę sobie kupić. Tylko czy mi się opłaca... dwadzieścia cztery, dobra, to poczekam na szczury.
Five minutes later.
No ja już mam szczury, myk. I teraz se na lek ulepszę. A, myślałem, że już ogólnie zamykają lotniska wszędzie i się już przestraszyłem. O, ja już tutaj mogę śmiertelność kupywać. Ale nie, ja se kupię tu i tu. Kupię se jeszcze to, żeby było mnie jeszcze ciężej wyleczyć. Ile zajmie? To no, praktycznie rok i dwie trzecie. Mnie już wyleczą. To źle, mega źle. I czemu ja nie mogę się nigdzie przedostać? Muszę przecież zarażać Afrykę, jeszcze tutaj Ameryki Północnej nic, znaczy Południowej nic praktycznie nie dotknąłem. A już mam piętnaście procent, a jeszcze muszę wybić ich. Żebym przegrał to? Nie, no nie mogę tego przegrać. No już, już niecały rok został i mnie wyleczą. Czy oni już zamknęli U S A? Jeszcze nie. Dobra. <laughs> A no już się zamykają mega mocno. Chyba trzeba powoli zabijać. Ewentualnie już lecę zabijać, chociaż no nie wydaje mi się to zbyt mądre. Ale dobra, w sumie mam już trochę tego D N A, to może jednak to zrobię. Już powoli trzeba wybijać. Nie, oni granice już zamknęli. No dobra, już tam się dostała moja zaraza. No muszą... A czekaj, bo oni jeszcze Karaibów nie do... Yy.
O nie, dużo, dużo krajów jeszcze zostało. Dobra, dawaj śpiączkę. Ale czy wy się dostaniecie tam do tej Kanady? Gdziekolwiek? Dobra, to se kupię. To se kupię. Kurde, nie tu. Łe, a czy to czasami za szybko nie wybija? Chyba za szybko wybija. Dobra, zarażaj więcej tych krajów. No, come on, come on, come on. Żeby więcej zarażało niż ginęło. E, dobra, leci to. E, tylko jeszcze tutaj muszę. Karaiby jeszcze, no to jeszcze jedno muszę kupić. Jak to idzie, tutaj już wszyscy zarażeni. Oj, tutaj powoli to idzie. Filipiny też. No dobra, Karaiby już całe zarażone. To w sumie mogę jeszcze kupić coś. Co tutaj jeszcze jest takiego śmiertelnego? No niech będzie zapalenie, bo chyba nie ma nic tutaj innego. A wezmę to. I tyle. sześćdziesiąt siedem procent lekarstwa. Nie najgorzej. Ale nagle jak ile osób zaczęło umierać. I ogólnie dużą zaraźliwość ma ten grzyb, zauważyłem. Bo nagle ile, ile krajów się zaraziło, w, znaczy, może nie ilość, ale jeden kraj mega szybko się zaraża. I później to w inne kraje idzie. No ale to teraz w sumie w zastanowieniu się grzyb jest mocny, bo jeśli oni się pozamykają, jest totalny lockdown i wezmę, kupię tą specjalną umiejętność grzyba, to ja mogę się dostać do tych krajów, które już są zamknięte, więc no to jest mocne w ciul. E? Gdzieś jeszcze... Nie gadaj, że gdzieś jeszcze żyją. Karaiby... Aha, dobra. No to tak już każdy jest zarażony, tylko jeszcze mi jakieś D N A przychodzą. A kupię jeszcze, żeby im dopomóc. No jakoś nie na szybko. Znaczy na długo. sześćdziesiąt dziewięć. Nice. A, czyli że pewnie będę dostawał... Że będzie więcej odejmowany procent, kiedy będę... Znaczy będzie bardziej spowalniany proces yy, leczenia mnie. No takie średnie bym powiedział. No ale w sumie to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Yy, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.